Pan Bóg uśmiechnął się i wtedy powstała ziemia, podobna do jabłka złotego i do zwierciadła przemian. Po niej powoli się sączą zwierząt dojrzałe krople, wstępując z wód w powietrza drgające srebrem stopnie. A śpiew najcichszego z ptaków zamienia się w miękki obłok i wtedy powstają chmury do ziemi i gwiazd podobne. Więc knieje do mórz przychodzą i kładą włosy na wodę i wtedy fale się barwią na kolor dojrzałej jagody. Światło przenika do ziemi, a ziemia blask przygarnia. Bory wrastają w powietrze, powietrze od lasów czarne. Zwierzęta wnikają w korę, a kora porasta życie i niewidzialne w przestrzeni wiruje ziemi odbicie. Wtedy są wszystkie kolory, a każdy od innych różny, które są wszystkie te same pod szklaną kopułą próżni. I zafrasował się Bóg, że sam swych dzieł nie ogarnie, więc cisza złożyła się w fałdy, a światło stało się czarne i z ciężkich kowadeł gór rosły łodygi ogniste, a gromy w wysiłku kuły zmarszczone w groźnym namyśle. Aż się wykrzesał z kuźni pod niebo od huku białe, z chmur i ziemi ulany człowiek ciemny i mały. Teraz uśmiechnął się Bóg i we śnie znużony oniemiał. I do dziś błądzi wśród grozy człowiek ciemny jak ziemia.